Działa, działa, bo jesteśmy. Na eska.pl mogliście przez ostatnie dni zadawać pytania do naszego specjalnego gościa, którym dzisiaj jest Honey. Pytań spłynęła cała masa, my wybraliśmy te najciekawsze, a ja będę <laughs> jak na razie.
4. Pytań jest cała masa, wybraliśmy 4.
Jak na razie mamy przygotowane 4, bo przez cały czas można również dalej je zadawać na www.eska.pl, więc tam też warto wejść, bo tam też jesteśmy. Nie będziemy robić zbyt dużych wstępów, bo mamy tak dużą ilość przygotowanych waszych pytań, że możemy od razu chyba zacząć od tego, od czego powinniśmy, czyli od tematu bieżącego pod tytułem Eurowizja.
Mhm.
Czy oglądałaś? Jeżeli oglądałaś, to jak myślisz, jakie mamy szanse?
Tak. Oglądałam Eurowizję i bardzo mi się podobał występ Polaków.
Mhm.
Cleo i Donatan rzeczywiście super wystąpili i wydaje mi się, że w ogóle na tle tych wszystkich innych artystów, którzy pokazali swoje umiejętności wokalno-taneczno-wizualne, to wypadliśmy naprawdę super. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się aż tak dobrego wyniku, ale pod względem opinii ludzi oczywiście mam na myśli, bo wyników jeszcze nie było punktowych.
Też jestem w szoku. Mhm.
No ale trzymam za nich kciuki, bardzo to super. Ja się bardzo cieszę, jak Polacy odnoszą sukcesy, niezależnie od tego, w jakim konkursie. Ostatnio też była taka sytuacja, że Polka wygrała niemieckiego X Factora chyba, tak?
Mhm.
No, to też było bardzo super, bardzo się cieszę, jeśli osoby młode odnoszą sukcesy i z Polski. Fajnie, że mam się czym pochwalić, także trzymam za nich kciuki bardzo.
No, zwłaszcza, że nigdy tak blisko sukcesu nie byliśmy. No, jak do tej pory przynajmniej. Tym bardziej trzymamy kciuki. Jak myślisz, czy GPS, czyli twoja nowa piosenka, twój nowy klip będzie hitem nie tylko w Polsce i czy ktoś ją zauważy w Europie? O to pyta, no właśnie, nie wiemy, gość.
Jak zupełnie nie zastanawiałam się nigdy w życiu nad sukcesem moich piosenek w Europie i rzeczywiście tak było, że moje 2 czy 3 single leciały też w Europie i lecą dalej.
Mhm.
Między innymi Insomnia, Don't You Love Me czy Sabotaż w języku angielskim. Natomiast GPS jest...
Runaway nie?
Runaway akurat za granicą nie leciało. Mówię rzeczywiście o tych numerach, które hulały gdzieś tam w innych krajach europejskich.
A mogę ci przerwać na chwilę a propos Runaway?
No.
Jak pierwszy raz zobaczyłem ten klip, to sobie myślałem, o kurczę, jaka zarąbista piosenka.
No.
I potem jak zobaczyłem drugi albo trzeci raz ten klip, patrzę, że samochód, który tam występował, miał polskie numery tablic. Mówię,
<laughs> No.
Made in Poland? Nie, bo absolutnie zabilibyście mnie, ja bym w życiu nie powiedział, że to był polski klip i wiesz, że...
Ale tak, już wiele razy się spotkałam jakby z taką opinią, że dużo ludzi myślało na początku, kiedy zaczęłam swoją karierę od singla No One w języku angielskim i później Runaway też w języku angielskim, to wiele osób myślało, że nie jestem Polką.
No.
Z racji tego też, że mój pseudonim artystyczny wtedy był tylko Hanie, nie było Honorata Skarbek.
No.
<laughs> Tak, ale to chyba miły komplement i bardzo się z tego cieszę.
Nie, byłem w szoku, naprawdę to wydaje mi się, że to jest ogromny komplement i wielu znajomych i w branży ludzi też było strasznie zaskoczeni tym, że że tak wyglądają polskie produkcje i tak brzmią przede wszystkim.
Dziękuję. Mhm. Jeśli chodzi o moje produkcje, to w 95% wszystkie robione są za granicą i pewnie też właśnie dlatego, jeśli chodzi o brzmienie, udaje nam się uzyskać, wydaje mi się, coś na poziomie.
Aha.
I bardzo się cieszę, jak ludzie też to odbierają w ten sposób, że są to fajne brzmienia.
Mhm.
Niezależnie od tego, kto jaką muzykę lubi, to po prostu mam nadzieję i tak uważam, że też inni tak myślą, że to są po prostu dobre rzeczy pod względem produkcyjnym właśnie.
Super, naprawdę mega pro. Mega pro.
Dziękuję. A odpowiadając na pytanie, <laughs> piosenka GPS jest w całości napisana w języku polskim, dlatego też zupełnie nie zastanawiam się nad sukcesem w Europie.
<laughs> No.
Dla mnie Polska jest w tej chwili najważniejsza i sukces w Polsce i odbiór moich polskich fanów liczy się dla mnie najbardziej, dlatego na tym się też skupiam.
Okej. Skąd pomysł?
Pomysł na piosenkę GPS powstał też dzięki tekściarzowi, który zajął się pisaniem tekstu do tej piosenki. Z reguły wszystkie swoje piosenki piszę sama, natomiast przy tworzeniu nowej płyty, nad którą obecnie pracuję, postanowiłam zaangażować do współpracy też wiele innych osób, bo chciałam zrobić coś nowego, a w momencie, kiedy napisałam dużo piosenek na swoje dwie poprzednie płyty, nie chciałam jakby powielać schematu i napisać czegoś w bardzo podobnym klimacie.
Mhm. Mhm.
Dlatego piosenkę napisał mi Łukasz Kleszowski i strasznie, strasznie spodobał mi się ten tekst. Od razu wyłoniłam gdzieś tam ten tytuł GPS, bo miała się nazywać zupełnie inaczej. Natomiast bardzo mi się spodobało i tak się nawet śmiałam, że jak wiele osób w Polsce wypowiada mój pseudonim artystyczny jako Honey, to teraz GPS będą czytać jako GPS albo GPS.
A przed nami Honey i GPS.
<laughs> Dokładnie! Nie, ale mam nadzieję, że rzeczywiście zostanie Honey i GPS.
<laughs>
Tak. A jeśli chodzi o teledysk i pomysł na sam teledysk, który już możecie zobaczyć też na SKPL i na Vevo, to powstał gdzieś tam w mojej głowie, jak wszystkie moje teledyski. Kręciliśmy teledysk na Malcie. No jest taki słoneczny, letni, także chciałam się też wpasować jakby w klimat nadchodzących wakacji.
Super.
No.
Okej. Będziesz występować na Eurowizji w 2015 roku? <laughs> Sialala takie pytanie zadała.
Nie! Nie, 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 nie zamierzam. Jakby ja mogę się zająć oglądaniem na przykład.
Dlaczego? <laughs>
Ale to jakby zupełnie nie szydząc tutaj z tego tematu, bo wiem, że też wiele osób jakby szydzi z tematu Eurowizji. Ja zupełnie nie. Kiedyś gdzieś tam się takie propozycje pojawiły we wcześniejszych latach.
Mhm.
Natomiast zupełnie nie interesował mnie nigdy jakby ten kierunek.
Okej. Ale twój kierunek...
Ale życzę innym sukcesów, nie? Bo jakby nie, to nie jest szydera z mojej strony.
<laughs> Nie, no wiem, zwłaszcza, że chyba już nie musisz, nie musi tobie zależeć tak bardzo na tym, żeby Europa ciebie odkrywała, bo Europa już ciebie odkryła. I w związku z tym Tina zadaje też pytanie, czy nagrasz angielską wersję najnowszego hitu GPS, albo jak to woli GPS?
Piosenka GPS jest również napisana po angielsku, także myślę, że jeśli będziemy zastanawiać się nad promocją tego singla w Europie, tak jak pozostałych moich singli, to tak, to powstanie taka wersja.
Mhm. Okej. Tola Ola na SKPL pyta, dlaczego wybrałaś akurat Maltę na miejsce kręcenia klipu do GPS?
Zależało mi bardzo na tym, żeby znaleźć malownicze miejsce, które nie będzie do końca powielało się z poprzednim miejscem, gdzie kręciłam teledysk na wakacje. To była Teneryfa. Na Teneryfie w piosence Nie powiem jak można zobaczyć piękne plaże, bezkresy wód, <laughs> a w teledysku GPS na Malcie jest troszeczkę zupełnie, zupełnie inny klimat. Na Malcie ujęła mnie niesamowicie architektura, jednolita, wypalona słońcem. Jak zobaczyłam te zdjęcia, to wiedziałam, że już tam powstanie mój teledysk.
Mhm.
Plaże nie są piaszczyste, tylko są kamieniste, także to też mnie bardzo urzekło, że to jest coś znowu innego. No i były tanie bilety lotnicze.
<laughs> Okej. Wolisz nagrywać teledyski za granicą?
Lubię nagrywać teledyski za granicą, to był już mój drugi teledysk za granicą, ponieważ zawsze się uzyska jakiś inny efekt, taki specyficzny, niż miałby to być teledysk kręcony w Polsce.
Mhm.
No tak, także lubię. <laughs>
Także odpowiadamy, także tak.
Także tego.
<laughs> Także tego nakręcisz kiedyś teledysk z blogerkami?
Słucham? A dlaczego? Nie, nie, nie.
Też do końca nie wiem, jaki by miał być zamysł tego, ale nie wiem, może tutaj chodzi o gwiazdy YouTube'a, wiesz.
No właśnie, no. Nie, nie, nigdy w życiu nie miałam tego w planach i jakby też nie mam dalej tego w planach.
Okej, a propos dalszych planów, to myślisz już o kolejnym singlu?
Jeszcze nie myślę o kolejnym singlu. Mam już ponagrywanych kilka piosenek na swoją nadchodzącą płytę.
Mhm.
Natomiast nie stwierdziliśmy jeszcze z moją ekipą, która piosenka nadawałaby się na następnego singla. Na razie skupiamy całą swoją energię na promocji piosenki GPS i teledysku i to tak naprawdę będzie gdzieś tam w obszarze moich kolejnych działań przez najbliższe 2 czy 3 miesiące.
Okej, nie, to fajna taka uporządkowana...
Także na razie się skupiam na GPS-ie.
Okej, <laughs> super, to czyli zamykasz tak jakby jeden temat i potem dopiero zaczynasz myśleć nad kolejnym.
Mhm. No i cały czas pracuję jakby nad płytą i nad kolejnymi numerami.
Mhm.
Jeszcze wszystkich nie mamy, dlatego zawsze może się gdzieś tam pojawić jakaś perełka i jeszcze nie chcemy jakby się skupiać na kolejnym numerze, tylko czekać, aż to się rozwinie.
Okej, a możemy się skupić na następnym teledysku, a konkretnie na następnych miejscach, jakie wybrałabyś podczas kręcenia?
Też ciężko mi powiedzieć, ponieważ ja zawsze gdzieś tam mam swój pomysł na teledysk w momencie, kiedy słucham piosenki któryś raz z rzędu i w mojej głowie powstają jakby takie obrazy, które później chciałabym przenieść na wideo. Nie znam kolejnego singla, także też ciężko mi powiedzieć, gdzie chciałabym nagrać teledysk.
Okej. Użytkownik Can't Wait <laughs> pyta, zdradź jeszcze więcej szczegółów na temat nowego albumu. Tytuł, ile piosenek, cokolwiek. Nie mogę się doczekać.
Praca nad albumem cały czas trwa i nie znam jeszcze tytułu, ponieważ nie powstał. Wydaje mi się, że dopiero gdzieś tam, kiedy skończę pracę nad większością piosenek i będę mogła jakby zebrać to w jedną spójną całość, to wtedy przyjdzie mi do głowy tytuł i pewnie będę się nad nim jeszcze zastanawiać bardzo, bardzo długo, ponieważ jeszcze kilka ładnych miesięcy zostało do tego, aż zakończę pracę nad swoją płytą.
Mhm. Mhm.
Też nie wiem, ile będzie piosenek, ponieważ no, jeszcze nie skończyła się ta lista. Cały czas nagrywam, cały czas jakby szukam inspiracji, piszę nowe utwory, zapoznaję się z nowymi producentami. Także to jest temat bardzo świeży, nad którym cały czas pracuję i nie chciałabym zdradzać więcej szczegółów.
Okej. Gdzie usłyszymy GPS na żywo? Jakieś festiwale? Koncerty?
Jeśli chodzi o koncerty, to jak najbardziej trwa cały czas moja kontynuacja trasy My Name is Million Tour jeszcze z poprzedniego roku. I tam też również będę śpiewać piosenkę GPS. A jeśli chodzi o inne występy, to takie występy promocyjne, ale jeszcze dokładnie nie znam szczegółów, dlatego będę wszystko podawała na bieżąco na swoich profilach.
<laughs> Dobra, PZK96 pyta. Kto może przyjść na castingi dla tancerzy do twoich show? Trzeba być mega profesjonalistą?
Szczerze mówiąc, przy doborze ekipy na moje koncerty rzeczywiście bardzo bym chciała, żeby tancerze byli profesjonalistami, także zdecydowanie zależy mi na tym, aby byli jak najlepsi w swojej dziedzinie.
Okej. A propos bycia jak najlepszym, to pewnie u ciebie ten proces rozwoju tej kariery, ambicji cały czas, że tak powiem, jest dopracowywany w międzyczasie. On postępuje. Mnie interesuje taki moment, kiedy stwierdziłaś, że kurczę, to co teraz osiągnąłem, to jest właśnie to, o czym marzyłam od wczesnych lat, od kiedy tylko zaczęłaś śpiewać. Kiedy przyszedł ten moment, kiedy pomyślałaś sobie, kurczę, o to chodziło. Spełniłam swoje marzenia. A może jeszcze nie nadszedł?
Ciężko mi powiedzieć, bo ja jakby jestem bardzo wymagająca wobec siebie i Nie potrafiłabym chyba stwierdzić, kiedy był taki moment w moim życiu,
<laughs> Runaway? Później? Wcześniej?
kiedy powiedziałabym sobie, że to już jest to, bo też jest to trochę tak, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, jakby realizacja jakichś tam pierwszych swoich marzeń, później realizacja kolejnych, kiedy one zostały zrealizowane, są też następne, także wydaje mi się, że to jest po prostu taka ścieżka, która nigdy się nie kończy, przynajmniej w moim wypadku, ale też myślę, że jak człowiek dochodzi do takiego wniosku, że już osiągnął to, co chciał osiągnąć, no to nie ma za czym biec, a ja lubię biec.
Mhm. Mhm. <laughs> Nie, bo zastanawia mnie ten moment, wiesz, że kiedyś pewnego dnia odpalasz na przykład Eskę i tam słyszysz swoją piosenkę. Jestem ciekaw, jakie to było uczucie.
Pamiętam, kiedy czekałam na premierę swojej pierwszej piosenki, to było kilka lat temu i to z piosenką No One.
Mhm.
Wtedy rzeczywiście, kiedy usłyszałam po raz pierwszy właśnie na Esce, to poleciało mi tam parę łez, ale to był właśnie taki jedyny moment, kiedy bardzo się wzruszyłam, że rzeczywiście gdzieś tam moje plany, moje marzenia zaczynają się powoli spełniać.
Super. To też się nie dziwię, pewnie i gdybym ja usłyszał swoją piosenkę, też bym się popłakał, jednak mimo wszystko. Czy chciałabyś supportować Justina Timberlake'a w Polsce i czy myślisz, że to jest możliwe?
A zupełnie nie zastanawiałam się nad tym, jakby supportowałam już innego Justina Biebera na jego koncercie w Polsce. Sama nie idę w ogóle na koncert Justina Timberlake'a, ale życzę dobrej zabawy.
Mhm. Jaki jest Justin Bieber? Poznałeś go tak?
Nie, nie poznałam Justina Biebera i nie mam pojęcia, jaki jest.
Łamiesz serce teraz wielu, wielu fanom na SKPL.
Dlaczego? Ale ja uważam, że Justin Bieber jest super, natomiast nie spędziłam z nim na przykład, wiesz, 2 dni, żeby móc określić, jaką jest osobą.
<laughs>
No, jakby nie oceniam po pozorach, ale wydaje się fajny.
Mhm. Tak? A jako facet, czy jako artysta?
Lubię dużo jego piosenek, ma fajne teledyski, jest bardzo utalentowany, gra chyba, nie wiem, na 5 czy 6 instrumentach, dobrze śpiewa, sam komponuje, sam pisze, także jakby tu nasuwa się sama odpowiedź na twoje pytanie, że jest stuprocentowym artystą, także wydaje mi się, że warto go na pewno podziwiać.
Mhm. Okej, to w takim razie życzymy tobie, żebyś go <laughs> poznała przy najbliższej okazji. Kogo usłyszymy na nowej płycie? Czy będą jakieś duety?
Cały czas pytacie o tę płytę, a jakby to jest temat cały czas otwarty i na pewno nie chciałabym go zamykać i gdzieś tam szufladkować konkretnych tematów i obiecywać czegoś, co nie wiem jeszcze, czy jakby dojdzie do realizacji.
Tajemnica? <laughs> Mhm.
Dlatego po prostu czekajcie cierpliwie, o wszystkim będę Was informować na bieżąco na swoich profilach.
Okej, a z kim byś chciała stworzyć taki duet na przykład? Masz jakiegoś takiego Takiego artystę, o którym od zawsze myślałaś? W sensie takim artystycznym.
Nawet jak mam, to o nim nie powiem, jak będzie na płycie, to zobaczycie i usłyszycie.
Okej. Jak idzie budowa domu? Pytała Ciekawski. <laughs>
Budowa domu idzie bardzo dobrze. Jak na razie nic nie powstało z nadziemi, także tylko według zapewnień moich majstrów mogę powiedzieć, że idzie dobrze. Fundamenty są wylane. No, także wszystko idzie w dobrym kierunku.
Jak idzie jazda samochodem? Ile rys na aucie?
Jazda samochodem idzie bardzo dobrze, szczególnie teraz, kiedy zajęłam się budową swojego domu i muszę robić dziennie 100 kilometrów minimum, żeby dojechać do swojej miejscowości.
Mhm.
Jeśli chodzi o rysy, no to parę jest! Parę jest. No kilka rys jest, natomiast no wiecie, jak to jest. W Warszawie jest naprawdę się ciężko jeździ.
<laughs> Ciężko się jeździ.
Nie, ale nie ma jakichś takich znaczących rys. Jest jedno wgniecenie, które zrobiłam podczas wjazdu do garażu, bo zostawia mnie po prostu sąsiad.
Mhm.
No. I tyle by było o tych rysach.
Ale nie płakałaś nad tym wniesieniem.
Nie, nie płakałam zupełnie, bo nie widać go w ogóle.
No to dobrze. A, no to w porządku. Trzy piosenki, których teraz najczęściej słuchasz. Podaj proszę tytuł.
Na pewno jest to piosenka Sia, Chandelier, nie wiem, czy kojarzycie, ale kocham tą piosenkę strasznie. Jest cudowna, właśnie wyszedł teledysk. I w sumie to jest piosenka, której słucham non-stop, kiedy wsiadam do auta i ciężko nawet podać mi dwie inne, ponieważ płyta, którą nagrałam do auta, obejmuje tylko ten jeden utwór. <laughs> Jest ciągle repeat, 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 repeat. No.
Okej, okej. Takie pytanie do ciebie. Odnośnie takiej sfery emocjonalnej w muzyce.
Mhm.
Dziwne pytanie.
Mhm.
Ja zauważyłem, że niektóre utwory są pełne takiej wrażliwości, emocji, a drugie z kolei, inne, są bardziej takie rozrywkowe, może troszeczkę prostsze, mniej skomplikowane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tu i tu jesteś ty? Czy to jest kwestia może
Okej.
w przypadku jakiegoś wspólnego mianownika?
Wydaje mi się, że nie ma ludzi, którzy odczuwają jakby tylko jedną emocję i ludzi, którzy są ludźmi bezbarwnymi. Jakby wydaje mi się, że każdy człowiek złożony jest z wielu barw i z wielu emocji, dlatego też w momencie, kiedy piszę swoje piosenki i nagrywam swoje piosenki, fajne jest to, że mogę wczuć się w kilka różnych ról. W momencie, kiedy piszę piosenkę, która jest bardzo uczuciowa i mogę w niej wyrazić swoje emocje, to wtedy pokazuję tą swoją wrażliwszą stronę.
Mhm. Mhm.
Natomiast kiedy śpiewam piosenki szybsze, o bardziej luźnej tematyce, o bardziej luźniejszej tematyce, to mogę wtedy pokazać tą swoją rozrywkową część osobowości i myślę, że tak ma każdy człowiek, że jest jakby złożony z kilku puzli.
Okej. I tu, i tu jesteś ty.
Jestem prawdziwa, tak, jak najbardziej.
Super. O to chodzi. A co robisz, jak się pogubisz? Co jest wtedy twoim GPS-em?
Ja w ogóle często się gubię, szczególnie jak jeżdżę w Warszawie, ale wtedy odpalam iPhone'a, włączam GPS-a i wszystko jest super. Ale teraz będzie taki nowy sposób, że jak się zgubię, to odpalę swój numer GPS i też się odnajdę, także Wam też serdecznie polecam.
Okej, a w życiu jak się pogubisz?
Z życiem jest już troszeczkę gorzej i jest to troszeczkę bardziej skomplikowane. Ja dosyć też często się gubię w swoim życiu, ale chyba mam tak mało czasu jakby dla siebie i tak mało czasu, żeby czasami to wszystko poukładać, co jest dookoła mnie,
Mhm.
że to przechodzi jakoś chyba w taki naturalny stan, że sama się odnajduję po chwili i tyle.
Czyli masz dobrą orientację.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Czy planujesz zlot fanów kiedyś w swoim rodzinnym mieście?
Nigdy o tym nie myślałam, natomiast myślę, że jest to do zrealizowania. Już dwa takie zloty zorganizowałam i wyszły bardzo fajnie. Było dużo fanów i spędziliśmy super czas. Natomiast w moim rodzinnym mieście, kiedy tylko przyjeżdżam, to organizują się takiego swoistego rodzaju zloty fanów, ponieważ i tak codziennie, każdego dnia pod moimi drzwiami jest trochę tych ludzi próbujących jakby się gdzieś tam do mnie dostać.
Jak chcesz wyjść do sklepu, to musisz mówić przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Tak, ale naprawdę, tak jest, ale to jest z jednej strony miłe, tak? No. <laughs> Także te zloty fanów w moim rodzinnym mieście jakby są organizowane, no, samoistnie.
Przepraszam, wyobraziłem sobie to. Okej, wychodząc z domu czujesz się, jakbyś wychodziła z autobusu.
<laughs> No, czasami tak jest.
<laughs> Okej, co z wakacjami?
Jeśli chodzi o wakacje, to mój jedyny plan jak na razie to wyjazd z moją przyjaciółką do Barcelony, którą uwielbiam i w której będę już czwarty raz.
Mhm.
Ale niestety tylko na 4 dni, bo tyle czasu udało mi się gdzieś tam wygospodarować. I to tyle, jeśli chodzi o plany. Jeśli będą jakieś kolejne, to na pewno spontaniczne. Na razie nic o nich nie wiem.
4 dni?
No.
I to jest urlop? Wakacje?
No, więcej czasu to nie wiem, nie dałam rady.
Dobrze, że samochodem nie jedziecie.
Koncerty gram <laughs> ciągle, także... Na wakacje mam bardzo dużo koncertów, na które serdecznie Was zapraszam i gram praktycznie w każdy weekend, także no, ciężko byłoby wygospodarować troszeczkę więcej czasu.
Ale ile to jest koncertów w tygodniu, tak przeciętnie?
No to są koncerty na weekendy, także no na przykład 2 czy 3, jak, no zależy od terminów.
Ale 1, 2 w tygodniu?
Natomiast no, jedyny jaki wolny czas mam, no to poniedziałek, dajmy na to czwartek, gdzie mogę gdzieś wyjechać, ale też nie zawsze, bo jest też trochę innych rzeczy do zrealizowania.
O kurczę. Co sądzisz o muzyce disco polo?
O Jezu, ja naprawdę nie lubię muzyki disco polo. Nie wiem, nigdy nie potrafię się do niej przekonać. Jak jestem na weselach, na studniówkach czy na półmetkach.
Nawet po alkoholu?
Nawet nie ma szans. Ja nie wejdę na parkiet, bo ja nie czuję tej muzy w ogóle, zupełnie. To dla mnie ona jest tak bardzo nieprawdziwa i tak strasznie na siłę, że aż boli. No przepraszam wszystkich fanów muzyki disco polo, ale to jest muzyka, do której nigdy jakby nie zakręcę nogą, ani nie włączę jej sama. Nie.
Kwestia gustu i wrażliwości.
No.
Czy odpisujesz na listy fanów?
Odpisuję na maile fanów i staram się mieć z nimi cały czas jakiś kontakt. Dostaję ich mnóstwo, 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 ale często też wysyłam im autografy, jak mi piszą na maila. I generalnie takich listów standardowych, jakie się kiedyś dostawało, to nie, bo nie znają mojego adresu zamieszkania.
Analogowych? <laughs>
Ale jeśli chodzi o...
No chyba, że ci, którzy... A, zamieszkania, przepraszam.
Tak, zamieszkania.
<laughs> Bo znowu sobie wyobraziłem ten autobus twój.
Ale jeśli chodzi o... Tak, jeśli chodzi o maile, to jak najbardziej.
Okej.
Odpisuję.
Co cenisz bardziej? To niby oczywiste pytanie. Sprzedane egzemplarze czy ilość odsłon na YouTube?
A dlaczego mówisz oczywiste?
Wydaje mi się, że dla ciebie ważniejsze chyba są sprzedane egzemplarze, czy nie?
Ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie, bo jakby i te sprzedane egzemplarze płyt, i te odsłony na YouTubie, to nie są aż tak istotne kwestie w muzyce, jakby nie chodzi tutaj do końca o sprzedaż, o te cyfry, o te zera.
To prawda. Mhm.
Ja bardziej się skupiam nad tym, jaką mam aktywność na przykład na swoim blogu, na Facebooku, że widzę, że ci ludzie piszą, udzielają się, gdzieś tam udostępniają moje linki, czyli jakby jest cały czas między nami taka interakcja, że cały czas coś się fajnego dzieje, a to ile sprzedałam płyt, czy ile mam odsłon na YouTubie, to jest taka mniej ważna kwestia.
No ale co daje większą satysfakcję?
Mi osobiście chyba odsłony, dlatego, bo ja się wywodzę jakby ze sfery internetu i ja zaczęłam swoją karierę w internecie i jakby zawsze tych odsłon miałam sporo i to mi sprawia satysfakcję, rzeczywiście.
Mhm, no tak, to prawda. <laughs>
Mhm.
No to też jest taki syndrom tego...
Także z tych dwóch to akurat bardziej cieszą mnie chyba te odsłony.
Mhm. Czasy się zmieniają chyba po prostu.
Dokładnie, też zmieniają się czasy, jest przeogromna jakby digitalizacja i też przełożenie wszystkiego, co działo się kiedyś w realnym świecie na świat internetu, dlatego kierując się tym, to no internet jakby totalnie zawładnął całym światem.
Okej, widzisz wypowiedź Pauliny i jej prośbę?
O Jezu! A słyszeliście już w ogóle? Mam nadzieję. Dobra, to zaśpiewam wam chyba refren.
Tak, no bo Paulina poprosiła, żeby zaśpiewać GPS.
A, no tak, Paulina poprosiła, że zaśpiewać GPS. Dobra, zaśpiewam krótki fragment. Mam nadzieję, że pamiętam tekst. Znajdź swój rozkład jazdy, start i wyrzuć GPS. Omijaj objazdy, jak ty sam najlepiej wiesz. Nocą zerkaj w gwiazdy, marzenia w głowie zbierz, spełnią się, jeśli chcesz. No, taki krótki fragmencik.
Naprawdę wielkie brawa. Duże brawa. Dzięki za dzisiejszą wizytę na wideoczacie na eska.pl.
Dziękuję.
Myślę, że to będzie jakiś kolejny rozdział. Kolejna piosenka, kolejny singiel, kolejny rozdział i myślę, że jak tylko pojawi się ta anglojęzyczna wersja piosenki, to znów usłyszymy Ciebie w Europie, będąc na wakacjach.
Dokładnie. Trzymajcie się, dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.
Pa!
Pa!